Dzień dobry, mam na imię Bartek. Witam Was na moim kanale KKPN. Jeżeli interesują Was tematy związane z kempingami, podróżowaniem kamperem, z przyczepą kempingową lub pod namiot, tematy związane z akcesoriami kempingowymi, to zapraszam Was do oglądania moich filmów. To jest właśnie to, czym będę zajmował się na moim kanale. Już teraz zachęcam Was do subskrypcji i polubienia tego filmu, dzięki czemu dotrze on do szerszego grona widzów, a ja będę mógł rozwijać swój kanał i pokazywać Wam ciekawe kampery, przyczepy, kempingi. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Państwu duży rodzinny namiot marki Quechua, model Arpenaz Family 5.2 F&B. Piątka oznacza, że namiot jest przeznaczony maksymalnie dla 5 osób, natomiast dwójka określa ilość sypialni. W przypadku tego modelu z przodu znajduje się duży przedsionek, a dwie sypialnie są z tyłu. Powiem o nich dokładniej już po rozłożeniu namiotu. Prezentację zacznę od pokazania, jak rozłożyć namiot. Namiot przechowywany jest w pokrowcu o wymiarach 60 na 36 na 36 cm, co odpowiada w bagażniku pojemności około 78 litrów. Waga namiotu to 16,3 kg. Na boku pokrowca znajduje się informacja o zastosowaniu w nim technologii Fresh and Black. Fresh oznacza, że namiot został wykonany z materiałów ograniczających nagrzewanie się wnętrza. Termin black odnosi się do sypialni i oznacza, że została ona wykonana z ciemnego materiału, dzięki czemu w namiocie rano jest znacznie dłużej ciemno. Na przodzie pokrowca znajdują się informacje dotyczące wymiarów zewnętrznych i wewnętrznych. Na pokrowcach, które aktualnie znajdują się w sprzedaży, znajdują się także dodatkowe informacje. Pierwsza dotyczy pałąków, które są powiązane ze sobą, dzięki czemu łatwiej jest je złożyć, rozłożyć i przechowywać. Wspomnę jeszcze o tym, że pałąki wykonane są z włókna szklanego, co sprawia, że są one bardziej odporne na pękanie. Jest też informacja o ilości osób, jaka zmieści się w namiocie. Trzeci z symboli odnosi się do tego, o czym opowiedziałem już wcześniej, czyli wykonania z materiału redukującego ciepło oraz zaciemnienia sypialni. Wewnątrz pokrowca znajduje się namiot, pokrowiec z pałąkami, pokrowiec ze śledziami i szpilkami. Do pokrowca przyszyta jest obrazkowa instrukcja, która krok po kroku pokazuje, jak rozłożyć namiot.
W modelu Arpenaz 5.2 F&B są 4 pałąki. 3 z nich służą do ustawienia namiotu. Każdy z nich ma inny kolor, co ma znaczenie podczas rozkładania. Czwarty, cieńszy pałąk służy do usztywnienia daszku nad wejściem i jest on zakładany już na samym końcu. Namiot należy rozkładać w dwie osoby. Dzięki temu rozkładanie nie tylko będzie szybsze, ale na przykład na etapie wsuwania pałąków do tuneli czy stawiania namiotu może wręcz okazać się niezbędne, aby robiły to właśnie dwie osoby. Jeżeli rozkładacie Państwo namiot po raz pierwszy, to warto robić zdjęcia albo nagrywać kolejne etapy. To znacznie ułatwi późniejsze składanie go. Na początku namiot jest zwinięty, należy zatem rozwiązać sznurki, którymi jest ściśnięty, i rozwinąć go. Gdy namiot jest już rozwinięty, należy rozłożyć go na płasko. Warto to robić w dwie osoby, łatwiej wtedy będzie rozłożyć materiał i wstępnie naciągnąć go. Warto zwrócić uwagę na to, w którą stronę jest skierowane wejście. Być może chcecie, aby było ustawione w jakąś konkretną stronę. Jeżeli namiot ułożony jest inaczej, złapcie je za rogi po przeciwnych stronach i obróćcie go. Pamiętajcie, aby wcześniej sprawdzić podłoże i nie uszkodzić podłogi podczas przesuwania czy obracania namiotu. Konstrukcja namiotu Arpenaz 5.2 F&B oparta jest na trzech pałąkach. Aby to lepiej pokazać, rozłożyłem już wszystkie trzy. Najlepiej jednak rozkładać je po kolei w miarę jak będziecie wsuwać je w tunele. Dzięki kolorowym oznaczeniom łatwo rozpoznać, który pałąk powinien być wsunięty do konkretnego tunelu. W tunelu z czerwoną naszywką należy umieścić czerwony pałąk. W kolejnym etapie należy umieścić go w rurce z czerwonym paskiem, to za chwilę. Niebieski pałąk należy wsunąć do tunelu z niebieską naszywką, przy rurce z niebieskim paskiem. Czarną, szeroką rurkę należy wsunąć do tunelu z czarną naszywką, przy rurce z czarnym paskiem. Przeciąganie pałąków przez tunele to jeden z trudniejszych etapów rozkładania namiotu. Pałąki lubią blokować się w tunelach, dlatego jedna osoba powinna delikatnie wsuwać pałąk do tunelu, a druga, stojąc z drugiej strony, powinna prostować zagięcia w miejscu, w którym pałąk zablokuje się. Zachęcam, aby tą czynność zrobić powoli. Co prawda pałąki są wytrzymałe, a tunele szerokie, ale warto uważać, aby ich nie zniszczyć. Gdy wszystkie trzy pałąki są już przeciągnięte przez tunele, to ich końce należy umieścić w czarnych rurkach znajdujących się w dolnej części tropiku. Co pokazywałem już wcześniej, przy rurkach widoczne są kolory pasków odpowiadające kolorom pałąków.
Gdy pałąki są już włożone do rurek z jednej strony, to samo należy zrobić z drugiej. O ile jednak włożenie ich po jednej stronie jest prostą sprawą, to włożenie ich po przeciwnej stronie może być już znacznie trudniejsze. Dlatego najlepiej, aby tą czynność również wykonywały dwie osoby. Jak wykonać tą czynność, aby była prostsza? Mam dla Państwa podpowiedź. Osoba, która znajduje się po stronie, z której pałąk jest już umieszczony w rurce, powinna delikatnie naciągać ten pałąk w swoją stronę. Osoba, która jest po przeciwnej stronie, powinna delikatnie pchać pałąk w kierunku pierwszej osoby, jednocześnie naciągając tunel w swoją stronę. Dzięki temu pałąk ułoży się na środku tunelu i łatwiej będzie umieścić go w rurce. Gdy ta czynność została wykonana, to najtrudniejsze etapy macie już Państwo za sobą. W następnej kolejności należy wbić śledzie w obu rogach namiotu z tyłu. Prawidłowo śledzie należy wbijać pod kątem 45 stopni, wtedy nie powinny tak łatwo wysunąć się. Tak samo należy wbić śledzia z drugiej strony. Gdy pałąki są już zamontowane i śledzie w tylnych narożnikach są wbite, należy w dwie osoby postawić namiot. Aby to zrobić, najlepiej jest złapać z obu stron za pałąk w przednim tunelu i podnosić go do góry, jednocześnie obracając o 90 stopni. Równocześnie należy oddalać się od tylnej ściany, aby naciągnąć tropik. Warto to zrobić w dwie osoby, aby podnieść namiot równomiernie, nie połamać pałąków i prawidłowo naciągnąć go, co wzmocni jego odporność podczas wiatru czy deszczu. Na tym ujęciu dla ułatwienia przybiłem już linki górne z przodu, do ich przybijania wrócę jednak za chwilę. Gdy namiot jest już postawiony, zwróćcie Państwo uwagę, czy nie jest on naciągnięty zbyt mocno. Zbyt duże naciągnięcie materiału spowoduje m.in. problem z zasuwaniem zamków drzwi wejściowych, okien czy drzwi sypialni. To łatwo może doprowadzić do ich uszkodzenia. Podniesiona podłoga również może świadczyć o tym, że namiot jest za bardzo naciągnięty. Materiał nie może być sztywny, ale powinien mieć nieduży luz. Gdy namiot już stoi, należy wbić kolejne śledzie, tym razem w obu rogach z przodu. Należy je wbić w oczko z czerwonych pasków, również pod kątem 45 stopni. I tak samo z drugiej strony. Na tym etapie warto również zamontować przednie, górne linki, te nad wejściem. Należy je przybić szpilkami. Szpilki również wbijamy pod kątem 45 stopni. Przy każdym z tuneli na tropiku zamontowane są zapinki, które należy zaczepić z pałąkami. Jak widać, lubią się one zaplątać w sznurki.
Należy to oczywiście zrobić z obu stron namiotu. Dookoła namiotu przy podłodze są linki i paski przy rurkach, które należy naciągnąć i również przybić szpilkami. Gdy wszystkie linki i paski są już przybite, można przybić i naciągnąć linki boczne. Te również nie mogą być zbyt mocno naprężone i powinny mieć nieduży luz. Model Arpenaz 5.2 F&B ma dodatkowe okna boczne przy sypialni. Można je otworzyć, zaczepiając haczyki na linkach i blokując je taką przesuwaną zapinką. Podobnie z drugiej strony. Gdy linki są już naciągnięte, można otworzyć drugie okno. Na tylnej ścianie widoczne są dwie linki naprężające. Dodatkowo na środku przy podłodze również jest oczko z wbitym śledziem. Ostatnim etapem jest montaż pałąka nad wejściem. Należy wsunąć go w tunel pod daszkiem przy wejściu, a następnie jego końce umieścić w rurkach obok wejścia.
W modelu Arpenaz 5.2 F&B sypialnia jest już spięta z tropikiem. To oznacza, że gdy namiot jest już rozłożony, sypialnia rozłożona jest automatycznie razem z nim. Powierzchnia namiotu po rozłożeniu wynosi około 27 m2. Namiot jest odporny na warunki atmosferyczne, takie jak wiatr wiejący z prędkością do 50 km na godzinę oraz na deszcz tropikalny, co oznacza mniej więcej 200 litrów wody na godzinę na metr kwadratowy. Na tej ścianie z przodu przy wejściu widoczna jest osłona przeciwwiatrowa. Jest też okno z moskitierą. Warto pamiętać o tym, że podczas deszczu powinno ono być zamknięte. Nad oknem widoczny jest tropik, który jest podniesiony w stosunku do wewnętrznego sufitu. Jest to wentylacja namiotu, a w środkowej części pokazywane już wcześniej okno przy sypialni dwuosobowej. Z drugiej strony również osłona przeciwwiatrowa z widoczną nazwą modelu namiotu, okno z tworzywa i w środkowej części okno przy sypialni trzyosobowej. Na tylnej ścianie namiotu jest kolejna siateczka zapewniająca wentylację. Drzwi wejściowe do namiotu są duże, wyposażone są w okno z moskitierą. Zwijane są na lewą stronę i zapinane są na gumkę i kołeczek. Wewnętrzna długość przedsionka wynosi 150 cm, a szerokość 370 cm. Natomiast maksymalna wysokość wnętrza w przedsionku wynosi 190 cm przy wejściu do namiotu i 172 cm przy wejściu do sypialni. To znaczy, że w przedsionku nawet wysokie osoby mogą stać wyprostowane. Powierzchnia przedsionka wynosi około 5 m2, mieszczą się w nim zatem stół z czterema krzesełkami oraz szafka kuchenna. Wewnątrz, w przedsionku, po lewej stronie jest okno z moskitierą. Aby je otworzyć, należy rozsunąć zamki po obu stronach i odpiąć rzep na środku. Po prawej stronie okno z tworzywa zapinane na zapinki, jedną u góry po prawej stronie i dwie po lewej. Nad wejściem znajduje się wieszak na lekkie przedmioty, np. lampkę kempingową. W suficie są siatki zapewniające wentylację namiotu. Na przedniej ścianie sypialni, pomiędzy drzwiami, znajdują się dwie kieszonki na drobne i lekkie przedmioty. Jak już wspomniałem, model Arpenaz 5.2 F&B ma dwie sypialnie.
Drzwi zwijane są w kierunku środka namiotu i zapinane są na gumkę z kołeczkiem. Sypialnia po lewej stronie jest dwuosobowa. Jej szerokość to 140 cm, a długość 210 cm. Mieszczą się w niej zatem dwa materace, np. 70 na 200 cm, na których dorosła osoba może się bez problemów wyspać. Po lewej stronie jest okno. Wyposażone jest w dwa zamki. Po odsunięciu tego czarnego jest moskitiera, a po odsunięciu tego czerwonego okno jest całkowicie otwarte. Na końcu sypialni po lewej stronie jest mała kieszonka na drobiazgi. U góry siateczka zapewniająca wentylację, nad nią haczyk, na przykład na lampkę. Kolejna kieszonka na drobne przedmioty na środkowej ścianie. Środkowa ściana nie jest co prawda przyszyta do podłogi, ale za to jest przyszyta do górnej części namiotu. Nie można jej zatem odpiąć i połączyć sypialni w jedną. Sypialnia po prawej stronie jest trzyosobowa. Jej szerokość i długość wynosi 210 cm. To znaczy, że w tej części zmieszczą się trzy materace 70 na 200 cm. W tej sypialni okno znajduje się po prawej stronie. Tak samo wyposażone jest w dwa zamki. Po odsunięciu tego czarnego jest moskitiera, a po odsunięciu tego czerwonego okno jest całkowicie otwarte. Na prawej ścianie kieszonki są dwie. U góry jest siateczka wentylacyjna i haczyk. Na ścianie środkowej kolejna pojedyncza kieszonka.
Dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Jeżeli prezentacja namiotu Quechua Arpenaz 5.2 F&B podobała się Państwu, zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z Was wypoczywa na kempingach pod namiotem. Może również macie ten model. Podzielcie się proszę Waszymi wrażeniami w komentarzach. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przeoczycie Państwo nowych odcinków o kamperach, przyczepach czy namiotach, które być może Was zainteresują. Do zobaczenia w następnej prezentacji.